Witam Was w kolejnym moim odcinku. Dzisiaj pokażę Wam jedną sztuczkę, tylko... Pokażę Wam jedną sztuczkę, włączę tak muzykę, żeby się nie nudziło. I pokażę Wam jedną sztuczkę z pojawiającą się i znikającą kartą. Więc patrzcie uważnie. Potem wyjaśnię to również. Mamy tu kartę, jak widać. Widać? Mamy kartę, tak? Mamy kartę. Ciekawe, co się stanie teraz, prawda? Gdzie mam kartę? A teraz patrzcie. Pokażę wam to jeszcze raz, tylko tak bardziej... No, jeszcze raz. O, witam z powrotem. Pokażę wam jeszcze raz ten trik, bo wcześniej mi się trochę nie udało i chciałem wam jeszcze raz pokazać. Może nie zauważyliście tego, jak mi się nie udało. Więc pokażę jeszcze raz. Trzy, cztery. Gdzie jest karta? I patrzcie teraz. Karta wróciła. Zniknęła. I znowu jest. I teraz wam wyjaśnię, o co chodzi w tę sztuczkę. Wyłączę muzykę i wracamy za chwileczkę po przerwie. I trzy, dwa, jeden. Witam z powrotem. No i chwilka. Mam tą kartę, co wtedy? Jest, wybierałem sobie kartę. Mam tu kartę. Widzicie? Dziesiątka wino. Wino? Tak, dobrze mówię. No obojętnie, to może być jaka karta, jak zwykle, zwykła karteczka. Karta, no. I bierzemy. Robimy tego Spidermana. Widać? Bierzemy tą kartę. Pokażę tak z waszej perspektywy. Jak mamy tego Spidermana. Mamy kartę. I ją tak wkładamy tu pomiędzy tego Spidermana. Łapiemy ją tak rękoma i tu palcem, jak widać. I jak robimy tak, przez chwilę właśnie tak nie robiłem. Karty nie, no widać, już kawałek widać, ale wcześniej nie było widać, bo zrobiłem to tak bardziej starannie. Przyłożyłem się tak bardziej do tego. I teraz więc pokażę wam to tak w spowolnionym. Mamy tak, tak? Mamy tak tą kartę już na tym Spidermanie. Tutaj tak mieliśmy na Spidermanie, ale później zginamy palce, żeby trzymać tą kartę, ale przed tym musimy zgiąć kartę. Robimy takie coś, jak widać. Takie coś. Tym palcem jeszcze tu. Potem przekładamy. Karty nie ma, nie widać jej teraz, widzicie? I z powrotem jak wraca, mam kartę.
No tam trochę było widać, nie udało mi się, bo mi wyskoczyła. Dopiero właśnie się uczyłem tego triku. Łop, no, <laughs> widać. No trzeba parę prób właśnie mieć, żeby się udało. Nie ma... No tylko ona pęka, bo... Znaczy pęka, co ja mówię, przepraszam was. Ale... O, mam kartę? Znaczy, jest karta? Zasłaniam? Nie ma karty, jak widać. No i z tej strony mamy tą kartę. I tak można się założyć, że ta karta... I może wam pokażę jeszcze jeden trik, ale to już nie dzisiaj chyba, bo ten film już chyba dzisiaj trzy, ten filmik. Dzisiaj to jest mój trzeci. <clears throat> Pokażę wam może jeszcze, jak zmienić koszulkę w dwie sekundy. Ale to może że wam pokażę, nie wiem. Pokażę wam jeszcze jeden bardzo fajny trik, naprawdę bardzo fajny trik. To jest naprawdę bardzo, bardzo i to bardzo fajny trik. Ale to już chyba nie dzisiaj. Więc dzięki za obejrzenie, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, dajcie suba pod filmem i zostawcie komentarz, jak, jeśli wam się spodobało. A, i jeszcze nagrywam ten filmik właśnie pytanie i wyzwanie. I proszę jakieś tam zadawać pytania, wyzwania. No i to wszystko chyba w dzisiejszym filmiku. Pokażę wam jeszcze raz to. Łapiemy tak. Łap. Znaczy, no. Mamy kartę? Nie mamy. Mamy? Nie mamy. To bardzo szybko. No tylko właśnie trzeba uważać, żeby się nie, nie padło, trzeba mocno trzymać. No i widzicie? Trzeba ją pięknie ułożyć. No, mamy. No i tak dalej. Dzięki za obejrzenie. No i to chyba wszystko dzisiaj. Więc jeśli wam się spodobało, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. No i to wszystko na dzisiaj. Więc dzięki, cześć i na razie.